Witajcie po kilkudniowej przerwie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie na załączonym obrazku, jest Fiatagri, jest Case, jest New Holland, czyli witam was serdecznie wszystkich zgromadzonych przy odbiornikach na pięknej serii Zielonka. Jestem sam, nikogo ze mną dzisiaj nie ma. Życzę miłej soboty, wielkiej soboty, bo jest okres świąteczny, już się zbliża, więc życzę miłej soboty, tam idźcie poświęcić no, koszyczki na święta. My w tym odcinku mamy jeszcze kwiecień, drugi dzień, drugi odcinek z kwietnia. Zapraszam na poprzedni odcinek, jak ktoś nie widział. I do linku w opisie z kanałów innych członków ekipy. W tym odcinku jedziemy na siewy soi. W następnym odcinku już będą najprawdopodobniej, o ile się nie zmieni, żniwa. No bo nie mam nic więcej tutaj do roboty. Jedziemy piękny Fiatagrim i Unia, czyli uważam, że jeden z lepszych zestawów, jakie tutaj można byłoby stworzyć. Z góry przepraszam taką małą obecność mnie na YouTubach, ale troszeczkę miałem w tym tygodniu rzeczy do poogarniania, a też z drugiej strony nie miałem co nagrywać, bo wiecie, tu nie mieliśmy się z Damianem zgrać, tu coś i wiecie, i potem tak coś jest i no niestety nie udało się nic ponagrywać. Wiedziałem, że coś Damian dzisiaj wrzucił na kanał z singla, więc serdecznie zapraszam. No, może ciekawy materiał z tego wyszedł. Wydaje mi się, ja tam trochę to oglądałem, bo wiecie, też trochę czasu nie miałem. Sorry za mikrofon, ale coś się mi się z ramieniem stało. O, dobra, powinno być już lepiej, mam nadzieję. Jakby coś, to przepraszam. No także jest Wielka Sobota, mówię Wielki Piątek, więc przez cały ten tydzień niczego nie nagrywam. Teraz na sobotę, niedzielę i poniedziałek, czyli na pierwszy dzień świąt i drugi, postaram się coś powrzucać i ponagrywać. Nie wiem, odnośnie kolonii to się dowiecie w kolejnych odcinkach co dalej. Myślałem, czy by dzisiaj nie żeby coś innego nie nagrać, nie włączyłem silnika, brawo Maciek, ale mówię sobie, nagram sobie zielonkę, bo znaczy, wiecie, to wbiję po prostu. Może jeszcze jeden to zobaczycie odcinek, nie mówię, że nie, ale bym musiał to ogarnąć. Czy mi się uda, to zobaczymy. Nie wiedziałem tutaj nagrać, mówię, zielonka, fajna, fajna akcja, więc ponagrywam sobie. Piękny Fiatagri, piękna Unia, zestaw uważam, że bardzo fajny, więc jedziemy, więc mówię, co by tutaj ponagrywać, nie mam co. Kolonię nachciałem, Pyskowice i cokolwiek, miałem się na razie Damianem spiknąć, żeby to nagrać. Czekajcie, się napiję tylko soku. No i tak jakoś wyszło, że nie było co nagrać. Ja też jak wracałem do domu, to tylko odpalałem wrzosy i chłopakom, żeby wbili, pograli. No i nic więcej tak naprawdę nie robiłem.
No ale widzę, że Unia daje radę, z Fiatagri nie ma wyjścia. W kolejnym odcinku już będą żniwa, tak jak powiedziano na nowym kawałku i pewnie może jakiś kawałek jeszcze jeden kupimy. Może jakieś nowe nabytki, bo kolejny odcinek już będzie w święta. No nie wiem, czy powiedziałem, 11 odcinek to jest. Mogłem zapomnieć powiedzieć. Przypominam, że na 200 obserwacji i 830 subów na YouTubie jest wydany save z czego? Z czego? Ze Świętokrzyskiej. Jutro możesz też zobaczyć jeden odcinek. Taki coś nietypowego na moim kanale. Ale to się dowiecie, o ile mi się zachce. Gram na innych shaderach trochę. No wiesz, że troszeczkę na tych shaderach trzeba się pobawić. I pograć na kilku innych. Ale będzie długi odcinek. Nie mam ochoty też taki długi nagrywać. Bo jestem sam, ale zestaw ogólny wygląda dość fajnie. No, Fiatagri i Unia dają radę. Marchewka, jak to nie widział w poprzednim odcinku, była siana sadzona, kij wie co, ale była. New Hollandem była moim idealem i oraz był oprysk na pszenicę. Tak było, nie myślałem. Oskara nadal nie ma, ale jest progres, już go nie ma tydzień, więc jeszcze chyba 6 tygodni albo 5. Mam na taką nadzieję. Więc no jeszcze trochę poczekacie, żeby my coś wrzucili razem z Oskarem. No ale wiecie, tak czasami jest. Czasami tak się zdarza, że no, że ktoś wyjeżdża, a nie nagraliśmy nic na zapas, bo trochę też nie było co nagrywać i kiedy. Nie mieliśmy się też spiknąć, ale nagrywam sobie sam zielonkę. Z jednej strony się cieszę, bo przynajmniej tą zielonkę trochę wyruszę trochę, no bardziej inaczej, ruszę z miejsca, bo ona stała w miejscu, łoma, tylko jeszcze trochę więcej. No ale wiecie, seria tutaj zapowiada się fajnie i pewnie będzie fajna. Wydaje mi się, że jak Oskar przyjdzie, wróci, to ja tu będę miał przebudowę gospodarstwa, bo taki mam plan, żeby sobie przebudować ją za jakiś kawałek czasu. Jakiś ciągnik pewnie kupię. Mam fajny teraz, że mogę sam decydować, co to kupuję, co nie. Może jakiś gość tu zaproszę, by ktoś wbił, przyszedł mi pomógł, zobaczyć. No, pożyjemy, zobaczymy, tak. Rzadko gram w takich ciąganych siewnikach, ale ten siewnik z Fiatagri naprawdę wygląda bardzo ładnie. No Fiatagri to będzie ikona i legenda tej serii, on z nami zostaje do końca. A reszta ciągników będzie wymieniana prędzej czy później.
Także nie było za przerwę, to tak przepraszam, ale miało być trochę, miałem planowany daily, ale mówię, kurde, nie mam co ponagrywać, nie wiedziałem co. Mówię, nie mam ochoty też niczego zaczynać na szybko. Więc mówię, dobra, to się wstrzymam, żeby przynajmniej było ten sobota, czyli ostatnie 3 dni. Albo nie, pierwszy dzień świąt, ostatni dzień przed świętami, pierwszy dzień świąt i drugi dzień świąt. Żeby coś tam było, więc mówię, dobra, 3 dni ponagrywamy, więc 3 odcinki będą. Czyli w tym tygodniu i tak chyba będą 3 lub 4 odcinki, więc norma jakaś będzie i poniedziałek już będzie pierwszy odcinek na następny kanał. No to już będzie poniedziałek, odcinek w kwietniu. No, w Prima Aprilis wchodzimy już na kwiecień, masakra, jak ten czas leci. Dopiero był Sylwester, dopiero serię jakieś ogarnialiśmy, a tu już kwiecień. Czas szybko leci, możecie napisać, co tam u was, jak tam życie. Czy jakieś plany macie na kwiecień. Kurde, zaraz niedługo powiem, no zaraz będzie maj, jest majówka. Jestem wielkim fanem tego zestawu i to tak porządnie. Mafia Tagry to po prostu jest... Ach, piękny, piękny ten ciągnik. Oj, dobra, całe to posiejemy. Jak zostaje się, żeby był jakiś zysk, zarobek. No bo wiecie, tutaj kredyt duży mam do spłaty, pola są może tanie, ale no zanim my tam coś ogarniemy, no to wiecie, to trochę jednak będzie do ogarnięcia. Ja wróciłem z kościoła, mówię, nie mam co robić, to idę sobie ponagrywać. Nie włączyłem chyba. A nie włączyłem. Mówię, wróciłem z kościoła, nie miałem co zrobić, mówię, dobra, idę szybko coś nagrać. Jak ktoś nie wie, skąd mamy 38 tysięcy, to była sprzedaż marchewki oraz belek z misji. Więc no. Oporowo to wszystko leci. Siewy w realnym życiu są, to teraz nawiązanie do realnego życia. Odnośnie innych serii, czy coś będzie planowane, czy nie. No to się wszystkiego dowiecie, nie wiem, muszę też usiąść i pomyśleć, czy coś ponagrywam, czy jakieś gospy pobuduję, nie wiem. Nie wiem, może też w końcu coś na TikToka wrzucę po kolejnej przerwie. Kurde, ten Fiatagri się nie mogę czekać przy jakiejś akcji kukurydza go. No spokojnie się takim zestawem da radę. Kurde, na lato na pewno chcę gruberem pojeździć, bo cały czas tylko, wiecie, talerzówka, a gruber nieużytkowany, a gruber bardzo fajny jest. Pod New Hollanda będzie cacy. Rabę 3-metrowe przypomnę tylko, jakby ktoś nie wiedział.
No, jedziemy. Dobra, ja się sprawdzę, ile motogodzin, tak z ciekawości, ile silnik potrzebuje kuca? To jest 140 tylko. Myślałem, że więcej potrzebuje. Pewnie na jakieś polskie serii może w przyszłości coś go wezmę. Nie, na kolonię najprawdopodobniej nie, ale na inne serie może już się pojawi. Właśnie, także z kolonią poczekajcie, dowiecie się niedługo wszystko odnośnie kolonii. Oskarowi tam dobrze idzie, w Niemczech fajną gospodarkę ma, znaczy pracuje na fajnej, podobno, tak, słyszałem. Nie wiem, czy to potwierdzi, czy nie, pozdrawiam go oczywiście serdecznie. Na tym małym kawałku tam też jeszcze soja, ale myślę, czy za sezon tutaj trawy nie zrobić już. Krow, tak jak na... Krów, przepraszam. Na razie nie kupujemy, będziemy się bawić świnki, myślę, żeby też niedługo kupić. Żeby, wiecie, ze świnkami się trochę pobawić. Nie za długo, jakieś, nie wiem, 2-3 sezony i po prostu, żeby te świnki coś były na tej gospie. Zawsze to jakiś minimalny będzie dorobek do, no, choćby na spłatę kredytu. Jedyny minus jest taki siewów, że nie widzę tekstury. I mnie to bardzo czasami denerwuje. No. I robota idzie. Nie no, ogólnie zielono tam straż w oddali. Ogólnie zielonka to bardzo ładna, przyjemna mapa. Myślałem, żeby czasami tutaj sam nie ponagrywać jakiś, no, gospodarek do wydania, ale mówię sobie, na razie się z gospodarkami do wydania zrobię przerwę. A może coś kiedyś tam powróci się do nagrania. Bo też nie mam co tak naprawdę. Chciałbym też wrzosów na wiosnę nagrać. Pewnie coś się nagra jakieś rektowanie, bądź siebie. Bądź coś na pewno. Już dwa odcinki z wrzosów były. Jak kto nie widział, to zapraszam. Wykopki ziemniaka oraz kukurydza na kiszonkę. No i to dwie takie ciekawe akcje. Czy jeszcze jakieś będą ciekawe, nie wiem, zostawcie suba, łapkę i to będziecie wiedzieć. No łapki nie musicie zostawiać na takie coś, ale suba to będziecie wiedzieć z dzwoneczkiem oczywiście. Kiedy live'y też zbytnio nie wiem. Może we wtorek się odpalę w godzinach rannych, w sensie rannych, do 10, nie wiem. Będę miał czasu, tak godzinkę, półtorej, więc a wtedy ludzie jeszcze no, mogą spać, ale wolno od szkoły, więc mówię, to jest opcja, żeby coś ponagrywać.
W pół do dziewiątej, więc nie ma złej pory jeszcze. Fajnie to ten siewnik jeszcze, wiecie, wymieni, przemieni. Tam jeszcze są talerze chyba, jak dobrze widzę. I to taki rządek trawy, nie no, żartuję. Problem jest taki, że nie mogę jakiejś akcji typu kukurydza rozpoczynać, no bo samemu, no to wiecie, tak ciężko by było. Aczkolwiek dałoby się oczywiście. Sieczkarnię jeden do odwozu, albo bym kurs playa pobrał i bym się nauczył go obsługiwać. To też nie jest głupia opcja. Ale tak jak mówiłem, w kolejnym odcinku już będą... Co będzie w kolejnym odcinku? Żniwowanie. W sumie jestem też głupi, mogę coś od chłopa nagrać przecież. Ale w mikrofon uderzyłem, przepraszam. Nie, to zostało 5-6 przejazdów. Nie no, na razie nie myślę o zmianie siewnika. Bo dopiero mam mało pól mamy, a wiecie, to fajna akcja. Zawsze można pracownika włączyć i wiecie, zasieje pole, tak? Co będzie w kolejnym sezonie siane? Okaże. Znaczy ten, już mam plus minus rozpiskę, co będę gdzie siał. Ale mówię, może mi się uda kogoś zaprosić, Arka bądź Bartka. No niestety nie zaproszę Damiana, bo Damian nie ma DLC. Niestety albo stety nie posiada. Może będzie kupował, ale nic mi o tym nie wiadomo. Także jeżeli wszystko się uda, na 12 zobaczycie to. A na 15 ile to nagram takie coś innego. No już jeden taki odcinek u mnie był. Albo dwa. Dwa, przepraszam, dwa. Talerzówka pogoda nawet dość fajna robotę porobiła. Ja właśnie muszę sprawdzić na live'ie poprzednim, znaczy poprzednim, Boże, live'ie kiedyś tam z, to był chyba nawet luty jeszcze, albo styczeń. Nie pamiętam, kiedy to było. To były Pyskowice grane. A to był marzec już. A to, o czym ja myślę i co mi brakuje, nie było w marcu. To był jeszcze luty.
O Jezus. Nie! No podnieś to, co za dziadostwo. Ale z faila zrobiłem, Boże święty. No to jednak sadzarka będzie jeszcze użytkowana. Zapatrzyłem się na live'a, bo chciałem sprawdzić. Nie, muszę sprawdzić, czy myśmy mieli soję coś, bo wydaje mi się, że znaczy z tyłu głowy mam, że soja była na przyczepie, ale że ja ją młodą usunąłem, ale nie dam się ręki uciąć. Że tak było. No i siewy na ten sezon zaraz będą skończone. Było. Była soja, ale ile ton? 6 ton mam soi na sprzedaż, 640 dokładnie 3. Więc ja się po odcinku dodam tą soję, bo ja nie miałem gdzie wysypać, ja się młodą usunąłem, czy dobrze pamiętam. Więc zawsze to będą pieniądze. Mała bądź mała, ale zawsze to coś. Znów Maciek nie włączył silnika, bo on... Zasiejemy to i będę kończyć. Nie gram tutaj na wałowanie, więc... Nie no, opryski już były na pszenicę, nie będę nagrywał kolejnych. Bo to bez sensu według mnie. <clears throat> Tydzień temu o tej porze to jeszcze chory byłem. To live'a robiłem, jak jeszcze anginę miałem. Na szczęście już jest lepiej, ale jeszcze to nie jest w 100% mój normalny głos. Mam nadzieję, że to się niedługo naprawi. Bo to tak 2 na 10, żeby mieć taki głos. A teraz śmigus dyngus to trzeba być zdrowym. Nie można być chorym. Dobra, jedziemy teraz. Boże.
Ja też mogę, warto wiedzieć, że tym siewnikiem mogę normalnie wjeżdżać i tak siać, więc w ściernisko. Będę, nie no, rzadko tak będę robił pewnie, no bo wiecie, to nie o to chodzi. No ale czasami będzie taka sytuacja. Znów mądry Maciek nie włączyłeś siewnika. Upoś jakich mało. Masz Steyera się w tle, stoi z opryskiwaczem po ostatniej akcji. No i co, no siejemy. To jak 2 tony to będzie dobrze, ale zawsze 2 tony to jest 4000, bo chyba jest na... Ile jest za soję? Jak się nie mylę, to za soję przecież jest ten. Ile jest za soję? Chyba 2000, więc 4 czy tam 5000 mieć, a nie mieć? No właśnie. Trzeba uważać, żeby szopy z tyłu nie skacować, bo będzie kapa. Oskar jej nie lubi, a mi się na przykład dość podoba, ale o gustach się nie dyskutuje, każdy ma swój własny gust, nie? Zajebiście mnie obróciło. Dobra, będę musiał tam to poprawić, ale to się poprawi tam poza odcinkiem. Unia porządny sprzęt, tak? Nie jakieś gówno za granicą, nie no się śmieję. Bo nie, tutaj nie jestem Team Unia ani żadną z tych, o. Trzeba było włączyć shadery, co się dzieje, ale na razie się tym bawię. Dobra, jedziemy ostatni przejazd, także muszę sobie 6 ton soi oddać. Na live było dobrze, że przypomniało mi się dobrze, że live'a robiłem, bo bym nie oddał i by był jakieś 15 tysięcy stratny. A na tej serii 15 tysięcy to jest jak wygrać w Totka. Nie wiem, po co jeszcze tego live'a w tle oglądam, ale oglądam. 643 dokładnie. 643. Dobra, no to tak uważam, że pieniądze będą. Dobra, przejdziemy jeszcze raz tutaj. Nie wiem, co się dzieje z shaderami, ale nie będę się z tym bawić na razie. Dobra, jedziemy drogę, mam nadzieję, że nikt nie pojedzie, nikogo nie potrącimy, nikt nie jedzie, dzięki.
Nie wiem, żeby GPS-a jeździ, ale da się, wszystko się da. Kiedyś kóła nie jeździło się na żadnych serii na GPS-ie i człowiek dawał radę. Teraz na każdej serii by się chciało na tych GPS-ach jeździć, takich technologiach i potem jest jak jest, nie? Największy minus takich siewników ciąganych jest to, że on ma 3 metry, więc to nie jest na przykład czwórka czy szóstka, że jak będę zawijam się, jak robię winkel tak zwany po mojemu, no to zawsze mam takie bezpieczeństwo, że zrobię nakładkę. Tutaj nie zrobię zbytnio nakładki, no bo on ma 3 metry, więc szybciej zrobię omijaka niż nakładkę. No ale daję radę, tak. O kuś, te blada, ale przydzwoniłem. Może to tak... Taki dźwięk da jakby bomba jakaś tkała, nie? Zaraz jakaś bomba pewnie nie powiem brzydko co, bo była dopiero spowiedzi. Pierdyknie. Dobra. 23 minuty, 24 będą, więc... Także tym fajnym akcentem, o tak w górce stoję, że dziękuję, że byliście ze mną, życzę miłej soboty jeszcze raz. I co, w kolejnym odcinku, także na tym odcinku, bo tylko siewy, ale chciałem tę siewę skończyć, co widzimy się w następnym wiecie, do linku w opisie do na Discorda, TikToka i wszystkie inne duperele i możliwe, że widzimy się jeszcze w jednym odcinku jutrzejszego dnia. Także do następnego, trzymajcie się, elo!